Cześć, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie na karcie dnia, moi drodzy, i za chwilę będziemy sobie tą kartę dnia kłaść. Też tym samym jeszcze nie wiem, jaki będzie temat dnia, tak, w późniejszym czasie. <clears throat> Muszę sobie zobaczyć, jakie tematy, jakie propozycje tematyczne podsunęliście, albo rzucę okiem w zeszyt, bo zapisywałam ostatnio parę waszych propozycji, więc jakiś tam temat dnia na pewno sobie wylosujemy. Ciekawy. Ostatnio były wakacje, <clears throat> jeszcze wcześniej bodajże praca. No to zobaczymy, co dzisiaj. Tak czy siak na razie robimy kartę dnia, moi drodzy, żebyśmy już to mieli z głowy. Więc karta dnia dla wszystkich dwunastu znaków zodiaku. Karta dnia dla każdego znaku zodiaku na dzisiaj. Karta dnia dla każdego znaku zodiaku na dzisiaj. Tasuję, dlatego że nie zdążyłam rano, to znaczy po prostu spontanicznie włączyłam film, nagrywanie i nie zrobiłam tego. Karta dnia dla każdego znaku zodiaku na dziś, dla każdego znaku karta dnia. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Baranek. <clears throat> Baran dzisiaj albo będzie chciał coś zachować w tajemnicy, nie mówić o kimś czegoś, albo komuś o czymś, <laughs> może tak będzie lepiej, więc gdzieś tam po prostu wewnętrznie może być bardzo zamknięty, nie otwierający się na coś, albo wręcz jest to karta rady, karta wskazówki, która mówi baranowi: słuchaj stary, ty dzisiaj wiesz, trzymaj język za zębami, zbyt bardzo mocno się nie uzewnętrzniaj, tak? Czyli nie pokazuj tak naprawdę tego, co tam gdzieś w środku wiesz, czujesz i tak dalej. Staraj się to trzymać i zachować dla siebie. Karta również, która mówi: dzisiaj nie wydajemy kasy na bzdety, tak? Krótko mówiąc, dzisiaj starajmy się po prostu zachować te nasze monety, finanse gdzieś tam w naszych portfelach. Nie wydajemy dzisiaj zbyt dużej ilości pieniędzy na jakieś fanaberie. Więc taki jest przekaz dla Was. Oszczędzamy dzisiaj, nie wydajemy kasy, no i to, żebyście w pewien sposób dzisiaj starały się, nawet jeżeli chcielibyście komuś coś powiedzieć, starajcie się tego nie robić. Zachować, zatrzymać to dla siebie. Byki. A byk dzisiaj w działaniu, więc dzień na pewno pełen ferworu, pełen po prostu parcia do przodu, więc byk dzisiaj na pewno nie będzie sobie leżał, słuchajcie, na leżaku, na trawie, tylko po prostu będzie działał. Na pewno będzie miał jakieś cele, na pewno jakieś tam, powiedzmy, plany dzisiejszego dnia, które do, są, no, są do zrealizowania. No i byk pełen energii dzisiaj te plany będzie realizował. Znajdziecie na to, krótko mówiąc, siłę. Dzień również pełen namiętności, co dla niektórych z Was, jakichś powiedzmy facetów bardziej, to zwracam się do kobiet, którzy gdzieś tam wokół Was, czy faceta, który będzie wokół Was się kręcił, tak, bo rycerz buławowy to jest bardzo taki, wiecie, taki facet, który próbuje nas poderwać, jednym słowem, więc być może znajdzie się taki, który tam dzisiaj Was będzie, drogie byki, słuchajcie, próbował, wiecie, znęcić na coś.
No i tutaj w tej sytuacji byki po prostu będą musiały się, <laughs> no nie wiem, no po prostu z facetem jakoś postarać się tutaj go, wiecie, przegonić, odgonić, a ewentualnie przyjąć. W zależności od tego, jakie macie tutaj, no, no nie wiem, no to, to, w zależności od tego, co będziecie chciały, tak, jednym słowem. Ale przede wszystkim, słuchajcie, to jest dzień pełen energii, pełen działania, osiągania celów, które sobie dzisiaj wyznaczamy. Bliźniak. <clears throat> Bliźniak będzie się wahał, nie będzie wiedział, co ma robić. W jakiejś określonej sprawie, jakiejkolwiek. Stanie na przykład, wiecie, przed wyborem na przykład, nie wiem, no czego tam, no nie wiem, no czy kupić szampon, kurde, na przykład, wiecie, o zapachu gruszki, czy o zapachu, kurwa, moreli i po prostu powstanie problem, tak? <laughs> I nie będzie wiedział, co jest dla niego lepsze. Nie, no to jest oczywiście durny przykład, ale możecie mieć jakieś wahania, czyli na przykład, nie wiem, wyjeżdżacie gdzieś na wakacje i wybieracie kierunek. Kurczę, pojedziemy tu, a może tu, a może tam. Ja pierdzielę, no kurde, chyba nie dam rady wybrać, tak? Bo sam nie wiem, w którą stronę mam się ruszyć. Więc wahania, moi drodzy, i te wahania, które dzisiaj w waszych głowach będą, które będą potrzebowały podjąć decyzję, będą was, no krótko mówiąc, gdzieś tam wewnętrznie możecie nawet cierpieć. Do tego właśnie stopnia, że, że albo wkurzać się gdzieś tam wewnętrznie, że nie potraficie jednak mimo wszystko podjąć tej decyzji, bo to jest taka karta niedecyzyjności właściwie, bo my nie umiemy określić, co będzie dla nas lepsze i to nas może tak troszeczkę, wiecie, wybijać nas z rytmu po prostu, bo możemy się gdzieś tam wewnętrznie smucić, wkurzać, wszystko naraz, bo tej decyzji ciężko nam jest, tą, tą decyzję ciężko nam jest podjąć, tak? <clears throat> Ale na pewno będziemy dzisiaj wybierali, moi drodzy, bliźniaki. Teraz rak. A rak dzisiaj obojętnie co by nie zrobił, obojętnie co, nawet jak nie zrobi nic, będzie miał poczucie zwycięstwa. Taki, takie, takie odczucie udało mi się, tak? Bo to jest karta sukcesu, zadowolenia, spełnienia, tak? Obojętnie co by to nie było, będziecie czuli się spełnieni, zadowoleni, osiągający sukces pewnego rodzaju, coś, co powiecie, super, udało mi się to tak, jak chciałem, tak? To jest również dzień, w którym wiele osób może patrzeć wam na ręce, na oczy, widzieć w was coś, ale krótko mówiąc patrzeć na was, kontro- może nie tyle, że kontrolować, ale być skupionymi na was. Więc też słuchajcie, jak coś tam gdzieś, to pamiętajmy o tym, że mogą na nas dzisiaj wiele oczu, wiele oczu innych osób po prostu patrzeć, tak? Więc tutaj jakbyśmy, no też miejmy to na uwadze, bo czasami to no w pewnym stopniu jest to po prostu takie, wiecie, no krępujące, zwłaszcza jeżeli <clears throat> wiemy o tym, że ktoś się patrzy, no to w tym momencie musimy się jakoś zachować, tak? Ale bądź co bądź dzień sukcesu, spełnienia i zadowolenia, moi drodzy, obojętnie jakie, jakiego, co by to nie było.
No to teraz lwy. A lew co? <clears throat> A lew dzisiaj sądny dzień, to znaczy taki, w którym może coś zmartwychwstać, może coś ożywić się na nowo. To może być również dzień, w którym biegamy gdzieś po jakichś właśnie urzędach i tego typu rzeczach, bo sąd również o tym mówi, tak? Więc musimy też tutaj takie, może nie tyle, że negatywne, ale takie bardziej przyziemne wnioski z tej karty wyciągnąć, więc być może takie, co niektóre są osoby, które zwyczajnie dzisiaj jakieś urzędowe klimaty będą musiały pozałatwiać. Wiecie, od sądów, adwokatów, prawników idąc w dół, <laughs> tak, do takich powiedzmy bardziej jakichś urzędowych budynków nieco niższej rangi, nazwę to tak, ale na pewno dzisiaj możecie, drogie lwy, po prostu gdzieś tam po tych urzędach po prostu biegać, latać i tak dalej, coś załatwiać, tak? Również to jest, tak jak powiedziałam, dzień, w którym coś od, odradza się na nowo albo daje nam zielone światło na jakieś pewne sprawy, więc jeżeli coś do tej pory było takie, że nie wiedzieliście, czy coś się uda, czy coś się powiedzie, to sąd będzie nam mówił o tym, że coś daje nam zielone światło na jakieś możliwości. I wy tym samym macie poczucie, że, u, że w końcu zaczyna się coś dziać, że w końcu mogę coś zacząć działać. Dobra, to był lew, a teraz, a teraz panna. A panna dzisiaj, co ta panna dzisiaj będzie mi tutaj wyła? <laughs> Mamy kartę piątki kielichów, więc jakieś smutki, na pewno, jakieś zadręczanie się, jakaś sytuacja rozpamiętywania starych czasów, które były dla nas bolesne. Takie nawet, które gdzieś z kimś się na przykład rozstaliście i gdzieś to na nowo do was powraca i powraca i czegoś żałujecie, że coś się stało, że coś się posypało na przykład pomiędzy wami i jakbyście nie potrafiły jednak mimo wszystko od tego się oderwać. Być może są dni, w których czujecie się silne, ale na przykład są takie jak dziś, gdzie jednak mimo wszystko to boli, jeszcze gdzieś wewnętrznie czujecie, że te wasze życie popłynęło tak, a nie inaczej. I tu ten, no taki krach, który w waszym życiu nastąpił, na przykład jeszcze czasami lubi powrócić. No i wy przez, przez to samo, że te wspomnienia wracają, czujecie, że, no, że sknociło się te wasze życie, na przykład przez kogoś, tak? Bo, bo się rozstaliście z kimś. Ale jednym słowem, słuchajcie, nawet jeżeli to nie będzie chodzić o jakieś rozstania, tak? O jakieś, no, tylko, no, jakieś rozstania partnerskie, no to ta karta będzie mówiła właśnie o sytuacji, w której coś nas smuci, coś, coś nas martwi, czegoś nie możemy przeboleć, tak? Coś się nam może nawet nie udać i my będziemy płakać nad tak zwanym rozlanym mlekiem. Moi drodzy, słuchajcie, jak się już rozlało, to trzeba wziąć po prostu ścierę, posprzątać i krótko mówiąc, no cóż, no iść dalej, tak? <clears throat> Po prostu rozlało się, to się rozlało i teraz to, że my będziemy tam klęczeć i, i wyć, a to, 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 to mleko jakoś samo się do tego kubka z powrotem nie naleje, więc moi drodzy, wycieramy podłogi, kurty i wiecie, startujemy dalej. Tak to trzeba po prostu zrobić, nie, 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 nie lać łez nad rozlanym mlekiem. Dobra, waga.
A waga dzisiaj <clears throat> w pozycji mam wszystko, ta da da dam. Może się dzisiaj z czegoś cieszyć, coś może niewątpliwie wadze się udać. I waga po prostu będzie, wiecie, taka ha, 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 i taka cała szczęśliwa, po prostu hop siup do przodu. Mam wszystko, osiągnąłem, osiągnęłam to, dostałam to, mm, mogę sobie na coś pozwolić, czuję się zadowolona z tego, co mam, tak? To jest takie tego typu, słuchajcie, przesłanie, czyli takie jakbyście po prostu, no nie wiem, nawet słuchajcie, będąc we własnym domu, w którym się dzisiaj nic może nie dziać, możecie odkryć, że to, co posiadacie, to, co macie, cieszy was, raduje, tak? W pewnym stopniu. Cieszycie się tak naprawdę każdą rzeczą, którą, którą wokół was, yy, która wokół was się znajduje. Nazwę to tak. E, więc taki dzień poczucia mam wszystko, nic więcej mi do szczęścia nie jest potrzebne. Taki przekaz. Dobra, skorpiony. A dla skorpiona <clears throat> ochota na przygodę, spontaniczność bardzo duża, ochota do tego, żeby coś się w końcu zaczęło dziać i wy jakby macie ochotę to zrobić, bo to jest takie karta takiego działania, ale na zasadzie tak ahoj przygodo. To jest dokładnie taki przekaz. Działamy spontanicznie dzisiaj bardzo mocno, bez przemyśleń, moi drodzy, i tutaj też uczulam, tak, żeby te wasze spontaniczne rzeczy nie były na tej zasadzie, że no nie wiem, kurde, wejdę sobie na Mount Everest bez zabezpieczeń, tak? <laughs> Bo czasami są i też takie przypadki. Ale w każdym bądź razie dzień, w którym wy będziecie dużo, dużo działały na spontanach, czyli na przykład będzie sobie siedziała Kasia albo, albo Piotrek, wypije sobie kawę i powie, ty, mam zajebisty plan, dobra, idziemy. I całkowicie po prostu bez jakichś takich, wiecie, głębszych przemyśleń możecie dzisiaj w coś ruszać, możecie coś robić, możecie coś planować, możecie wykonać jakiś ruch. Więc moi drodzy, w tej karcie to drzemie. Oczywiście działanie buławy to jest również coś, gdzie my na przykład możemy do kogoś podbijać, tak? Bo ktoś nam się niewątpliwie podoba i po prostu, no, pff, że tak powiem, to już jest, nie wiem, wszystko pozamiatane, tak? <laughs> Bo już po prostu chcemy coś osiągnąć i krótko mówiąc, idziemy w to. Więc moi drodzy, no, no idźmy, kurczę, no to co nam szkodzi, tak? Życie jest tak krótkie, że, że, że pff, może i faktycznie warto. Dobra, więc wy dzisiaj działacie, a zobaczmy, co strzelec. A strzelec dzisiaj, moi drodzy, o, strzelec dla odmiany, tutaj skorpion lata, fruwa, namawia wszystkich, słuchajcie, dobra, idziemy tu i tu. A strzelec mówi, a walcie się, mi się tam nic nie chce, jestem znudzony tym wszystkim. Jednym słowem, dzień nudy, moi drodzy, i melancholii, i takiego marazmu, w którym po prostu strzelcy usiądą i powiedzą, ja pierdzielę, ale nudno, Boże, już nic mi się nie chce, nie mam siły na nic i w ogóle nic mnie nie cieszy, wszystko jest takie samo, nic w moim życiu fajnego się nie dzieje. I tego typu, słuchajcie, różne klimaty dzisiaj, drogie strzelce, możecie mieć.
No dobra, no jutro wam minie, spokojnie. To jest również dzień, w którym, i zaznaczę to, um, może być taka sytuacja, w której wy czekacie za czyimś na przykład y, odzewem, jakąś deklaracją, na zasadzie kocham cię, ale kurczę, to jakoś nie przychodzi. Być może ten ktoś nie ma ochoty, słuchajcie, i musicie to uszanować, dać wam tego, czego wy chcecie i wy już po prostu czekacie takie znudzone i, i nie wiem, i już nie wiem, ciągle myślicie, że jednak mimo wszystko ktoś zrobi ten ruch, a ten ktoś tego ruchu nie robi albo nie chce w ogóle nas brać pod uwagę. Moi drodzy, jeżeli są takie tego typu sytuacje, no to trzeba po prostu machnąć na to wszystko ręką i, i powiedzieć sobie, dobra, nie to nie. Tak? <clears throat> Ale nie czekać w nieskończoność, bo życie, po prostu przegapicie to wszystko, życie wam minie, no i co? To tylko tak nadmienię, bo może taka grupa osób po prostu być, która czeka, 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 a ten ktoś nie chce i nie chce i nie chce, albo nie chce w ogóle czegokolwiek robić i wy tak czekacie z taką nadzieją, już z takim, wiecie, z śpiącym wzrokiem wpatrującym się w drzwi. No, no to tak na marginesie, ale przede wszystkim dzień, w której możecie poczuć, że w waszym życiu nie dzieje się nic, że jest nudno, monotonnie. <clears throat> No i teraz co? No i teraz koziorożec. Kurczę, no wiecie co, ten dół... <laughs> Koziorożec, słuchajcie, no też nie lepiej. Koziorożec dzisiaj powie, a ja dzisiaj nie robię nic. Tutaj y, nasz strzelec będzie się nudził i stwierdzi, że wszystko jest nudne i do dupy, a kurczę, koziorożec położy się i powie, a ja to wszystko mam gdzieś i nie robię dzisiaj kompletnie nic. I też tym samym koziorożec może się dzisiaj położyć wręcz, albo powiedzieć sobie, nie tknę dzisiaj palcem niczego, bo mi się nie chce, nie będę tego robił, jestem zmęczony na przykład. Co niektórzy z was mogą być na przykład y, chorzy, na zasadzie takiej, że jesteście przykuci do łóżka, no bo na przykład jesteście przeziębieni, macie jakąś tam grypę, anginę czy jakieś inne cude, cudawianki i musicie ten dzień spędzić w łóżku, tak? To tak tak trzeba nadmienię, bo bardzo często ta karta to pokazuje taką, taką sytuację przymusową. Jestem przeziębiony, chory, muszę leżeć w łóżku. I ten dzień właśnie będzie spędzony w tym łóżku. Bardzo często też ta karta pokazuje urlop. E, czyli załóżmy, jeżeli ktoś z was czeka za jakąś wiadomością od kogoś i ta wiadomość nie przychodzi, to daję wam od razu odpowiedź, że być może ten ktoś ma po prostu urlop i do was się nie odezwie. Nie ma go, tak? Jest nieczynny, jednym słowem. <laughs> Nieczynny, kurczę, no dobra, to może trochę głupio zabrzmiało. Dobra, ale tak czy siak, wy dzisiaj, nawet jak macie jakiekolwiek rzeczy do zrobienia, to mam takie poczucie, że wy dzisiaj położycie na to laskę i powiecie, nie, dzisiaj tego nie robię, mam to po prostu gdzieś, centralnie. No dobra, i teraz kto? I teraz wodnik.
A wodnik dzisiaj będzie bawił się w szpiega, będzie dzisiaj próbował coś się dowiedzieć, skontrolować, zobaczyć, podpatrzeć, no coś albo kogoś, tak? Bo to też miejmy na uwadze, że to może być taki dzień, w którym właśnie my będziemy próbowali, próbowali kogoś yy, wyśledzić. Gdzieś tam powiedzmy zobaczyć, co ta osoba robi, tak? Ewentualnie dowiedzieć się o niej czegoś na przykład więcej. To jest taki dzień. To jest również dzień, w którym my czegoś, czemuś możemy nie dowierzać. I możecie na przykład stanąć i powiedzieć, wiesz co, coś mi tu śmierdzi, ja muszę to sprawdzić. Nie mam pewności co do pewnej kwestii, do pewnej osoby, tak? Nie mo- możemy mieć takie poczucie braku lekkiego zaufania. Ja, czy ja tutaj nie mówię, że całkowity, całkowity pad, ale może tak być, że nie czujemy do końca po prostu zaufania, tak? Żeby na przykład w coś zawierzyć, w coś albo zawierzyć komuś. I też tym samym w nas w środku będzie mogła dzisiaj drzemać taka sytuacja, w której my powiemy chwila, chwila, chwila. Ale coś mi tutaj nie pasuje. Nie, nie, nie. Ja to muszę najpierw zobaczyć, muszę to sprawdzić, muszę to skontrolować, muszę się bardziej dowiedzieć, żebym mogła na spokojnie w coś wejść, tak? Albo spokojnie coś zrobić, albo nawet kupić, słuchajcie. Możecie na przykład nie dowierzać, czy to jest dobry sprzęt, tak? Daję takie, taki przykład. Więc wy w takiej troszeczkę dawce nieufności i niedowierzania dzisiaj, która będzie was mobilizowała do tego, żeby coś, zanim podejmiecie jakiekolwiek kroki, sprawdzić. No i zostały ryby. Decyzje, wybory. Kochankowie również możecie romansować, moje drogie ryby, <clears throat> bo to jest również karta romansów. A bycia gdzieś przy osobie, z którą nie możecie być może być tak oficjalnie, tylko jest to ktoś, z kim spotykacie się potajemnie, to tak, no dlatego romans, tak, flirt, tego typu rzeczy. Ale również oprócz tych romansów, flirtów, bliskości z tą drugą osobą, być może nawet zakazaną lekko, <clears throat> tak zwany trójkącik, <clears throat> jest to również karta wyborów, karta decyzji. Karta tego, że być może wy dzisiaj będziecie musieli dokonać tego wyboru, wy dzisiaj będziecie musieli podjąć jakieś decyzje, rozważyć, czy to, czy to, to, czy to, tak, na tej zasadzie. Tak jakby pewne jakieś takie właśnie kwestie dzisiaj jakby były w waszym polu zasięgu, że musicie coś wybrać. Całkiem możliwe, że w dniu dzisiejszym ktoś przed wami postawi taką, słuchajcie, taką opcję. Stary, słuchaj, jest to i to. Teraz, albo jakieś wybory się dokonają. O, to chciałam powiedzieć, że jakieś może wybory się dokonają, tak? I tutaj jakoby no, coś ujrzy te światło dzienne, ale mam takie wrażenie, że bardziej to wy będziecie musieli dzisiaj zadecydować, co ja chcę, w którą stronę mam podążyć, co mam robić, kogo wybrać. No chyba że będziecie po prostu faktycznie dzisiaj dzień spędzali na romansach. No to sobie spędzajcie. Dobra, moi drodzy, ja kończę. <clears throat> Odezwę się do Was później z opcją tematu dnia i na pewno dzisiaj parę osób otrzyma horoskopy na miesiąc lipiec, moi drodzy, więc, bo mamy pierwszy, więc dzisiaj spodziewajmy się jakiegoś wysypu kilku horoskopów dla kolejnych znaków. Na pewno pierwszym będzie koziorożec, bo wodnik był tak i teraz koziorożec, potem polecą jakieś dodatkowe znaki. Pozdrawiam Was serdecznie.